Cześć, z tej strony Martyna. Dzisiaj będę farbować moje włosy farbą L'oreal Colorista w kolorze Indygo. Chociaż jeszcze do wczoraj miałam w zamiarze robić pomarańczowe włosy i kupiłam sobie też tę farbę. Tak więc jeżeli będziecie ciekawi, jak ten pomarańcz sprawdzi się u mnie na włosach, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu i wspólnie sprawdzimy w kolejnym filmie. E, dzisiaj będę używać tej fioletowo-niebieskiej, w każdym razie nazwali ją Indygo. Nie będę chciała uzyskać tak intensywnego koloru jak tutaj na zdjęciu, dlatego w przypadku tego typu ciemnych tonerów mieszam go zawsze z maską do włosów. Ja używam tych masek z Kalosa, one są naprawdę tanie i bardzo wydajne. W dodatku są one gęste, co naprawdę usprawnia później nakładanie tej farby na włosy. Teraz założę rękawiczki, żeby zabezpieczyć się przed zabrudzeniem. Wymieszam wszystko w misce, pokażę Wam ostatecznie, jaki wyszedł mi odcień. Nałożę go na włosy i wspólnie będziemy oceniać efekty. Zaczynam od wyciśnięcia całej tubki farby do miski, stopniowo dodaję do niej odżywkę, aż do uzyskania pożądanego odcienia. Przy pomocy pędzla nakładam farbę od nasady włosów, resztę farbuję przy użyciu rąk, starając się dokładnie wcierać farbę we włosy, żeby uniknąć prześwitów.
In the morning, the rain is pouring. Haven't we been here before? Don't mess it up, talking that shit. Only gonna push me away, that's it. Have you got no shame? You looking insane. Here we go again. So don't go look at me with that look in your eye. You really ain't going nowhere without a fight. You can't be reasoned with them, don't be impolite. I've told you one, two, three, four, five, six thousand times. Haven't I made it obvious? Haven't I made, haven't I made it clear? Made it clear. Want me to spell it out for you? F R I N D S. Haven't I made it obvious? Haven't I made it clear? I swear I want me to spell it out.
Jeżeli podobał Wam się film, to śmiało zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. Pa!
F R I E N D S. That's how you.